Sytuacja trenera Zielińskiego w Lechu w tej chwili jest taka, że w zasadzie jego dni tutaj są policzone. On chyba też doskonale sobie zdaje sprawę z tego, że jego czas w Lechu już minął. Najbardziej chyba dyskwalifikuje go fakt, że jakby nie umie podać sensownej diagnozy, dlaczego drużyna gra tak słabo i nie jest w stanie podać jakiejś sensownej metody wyjścia z tego kryzysu. Właściciele Lecha to ludzie cierpliwi, ale jednak każda cierpliwość ma swoje granice i no w zasadzie wiemy to już na pewno, że Jacek Zieliński w Lechu pracował już długo nie będzie. Pytanie, kiedy zostanie zwolniony, czy po meczu z Cracovią w środę w Pucharze Polski, czy dopiero po niedzielnym meczu z Wisłą w lidze w Poznaniu. No, trudno się spodziewać, żeby nawet dwa zwycięstwa w tych spotkaniach były w stanie uratować posadę trenera Zielińskiego. Faktycznie kierownictwo Lecha nie zwalniało do tej pory trenera w trakcie rundy czy w czasie sezonu, ale wcześniej to samo kierownictwo, które wówczas dowodziło Amiką Wronki, takie zmiany przeprowadzało. Wystarczy wspomnieć rok 2005, kiedy Maciej Skorża stracił pracę bodaj w listopadzie. Tam nikt nie czekał z tym, żeby czekać do zimy z wymianą trenera. Przypominam, że właśnie dokładnie ci sami ludzie kierowali wówczas Wroniecką Amiką, ci sami, którzy dzisiaj są u steru w Lechu Poznań. Także owszem, jest taka tendencja, zresztą chwalebna, by nie zwalniać trenera w czasie rundy, natomiast na pewno władze Lecha nie będą się tutaj doktrynalnie tej dewizy trzymały. Od osób, które w klubie mają dość sporo do powiedzenia, dowiedzieliśmy się zupełnie nieoficjalnie, że na pewno nie będzie to ktoś z dużym nazwiskiem trenerskim. No i trudno się takiego kogoś spodziewać w październiku, prawda? Bo trenerzy szanowani, trenerzy tacy, którzy są rozchwytywani na rynku pracy, to oni raczej w październiku bezrobotnymi szkoleniowcami nie są. Należy się więc spodziewać szkoleniowca pewnie jakoś tam znanego na polskim rynku, ale na pewno nie żadnego tuza myśli szkoleniowej. Tutaj w Poznaniu są takie marzenia, że może Lecha poprowadziłby Dan Petrescu. To jest zupełnie kandydatura w tej chwili nierealna. Dan Petrescu z Kubaniem Krasnodar walczy o awans do rosyjskiej ekstraklasy i no, bardzo wątpliwe, żeby, w zasadzie niemożliwe, by w tej chwili lidera rosyjskiej drugiej ligi zamieniał na nawet mistrza Polski. To jest zupełnie nierealna kandydatura, nawet będzie ona nierealna zimą. Kto będzie trenerem Lecha? No, padało tutaj gdzieś nieoficjalnie nazwisko Jose Marii Bakero, ale on też jest w tej chwili bliższy pracy w Krakowie niż w Lechu. No naprawdę ta zgadywanka Myślę, że tutaj nie ma większego sensu, bo może się zdarzyć, że nie zgadniemy tego nazwiska.